Co, gdzie jestem? Jesteś w niebie, paruwo. Stary, co ty tu robisz? Nie stary, tylko ojcze. Możesz też mówić Boże. Ty, ale masz fajny głos. W ogóle chyba długo spałem, bo jakiś remont tu zrobiliście. Halucynie, to jest niebo. Jesteś w niebie. Ja jestem w niebie tylko wtedy, gdy gęsta i zmrożona substancja spływa mi po gardełku. Coraz większe odkleje trafiają do tego nieba. Ty, a gdzie mamuśka? Jest tam, na dole. Co? Jak to w dole? Na dole, cymbale! Aktualnie poluję nago razem ze stadem wilków. A, no to w sumie jak co tydzień. Czy pamiętasz, jak się tu dostałeś? Tak, pamiętam. Znaczy, no nie do końca pamiętam, ale wiem. Więc jak? No to najpierw ty zdarłeś z niej ciuchy, a potem ty ją wiesz! Nie o to mi chodzi! I dlaczego ja? Typie, ja jestem Bogiem, nie twoim ojcem. No to jak się niby tu dostałem, co? Mieszałeś beton ze swoim starym. Ej, no, było takie coś. I założyłeś się z nim. Kto zje więcej betonu, ten wygrywa. A no tak! Była zacięta rywalizacja. I wygrałeś. Gratuluję. Dzięki, dzięki. O kurwa. Część druga dziwnych i ciekawych rzeczy, które znalazłem u mnie w chacie. Pisaliście, żebym pokazał wam, co jest w tych drzwiach na balkonie. O, w tych. Ale to wam pokażę na końcu. Dużo z was pytało, co to jest za motor. Więc wam go teraz pokażę. To jest motor mojego taty. Bo ja motorów nie lubię, nie jeżdżę motorami. W sensie nie, że nie lubię, tylko że po prostu nie kręcą mnie. No nie wiem, takie coś, nie? Kurwa, no co? I teraz mam odlotowy protip dla osób, które bolą kolana, gdy klęczą w kościele. Albo klęczą w innych sytuacjach. Na kolanniki z grzytu. Jesteście w kościele, to jest kościół, co nie z motorem, elegancko. Jesteście, układacie, klęczycie sobie na tym. No jak? Tak jakby drugi strych. Tam, żeby wejść, trzeba mieć taki specjalny klucz. Ale tam nic nie ma oprócz pająków, więc nie ma co wchodzić. Nawet w sumie nie wiem, gdzie jest ten klucz. I od jakiegoś czasu lata u nas koliber. I kiedyś uratowałem mu życie, bo ktoś myślał, że to jest szersze, nie chciał go, wiecie, pac. To co, pokażę wam, co jest za tymi drzwiami. Uwaga, za tymi drzwiami jest gówno. Jakieś rupiecie, no mogę wam tu pokazać jakieś, nie wiem, zobaczymy. O taki świecący gościotrób na ścianę do powieszenia. Jakieś kwiatki, najebany kubuś. Dwa najebane kubusie. I taki worek do tuczenia. Mać. Klocki Lego. Pudełka po jajcach. No i taka zajebista czapka kowbojska, elegancko, nara. Twój świat jest w niebezpieczeństwie.
Co?
Czym chcesz go obronić?
Co mam świat kurwa uratować frytką?
No, niestety tak wyszło. No, mamy bardzo ograniczony budżet, tak?
No weźcie, no dajcie coś innego, nie wiem, przynajmniej jakąś wykałaczkę.
Wybieraj. No dobra, biorę ogóra. <laughs> Tylko go sobie nie wsadź w dół.
Pojebało was czy co?
Stary, 4 godziny do końca świata.
No wiem.
Chcesz herbatkę, bo dwie zrobiłem?
No, możesz dać.
Zrób coś, co zawsze chciałeś zrobić, bo będziesz żałował, że tego nie zrobiłeś.
Nie mam głowy do tego jakoś teraz.
No czaję, ale ja właśnie idę.
To co chcesz zrobić przed końcem świata?
Zrobić herbatkę nauczycielce od matmy.
No wow, niesamowite.
Herbatkę z moich szczochów.
No to grubo.
Młody, pakuj się!
Po co zostały tylko 2 godziny?
Lecimy w podróż!
Piłeś coś?
Nie! Znaczy tak, ale nie dużo.
Na ziemi się nigdzie nie ukryjemy.
Mamuśka podjebała rakietę.
Co?
Odlatujemy, młody, w kosmos!
No, w sumie to mamuśka. Ona jest do wszystkiego zdolna.
Pakuj się, młody!
Ja muszę zostać, bo mogę uratować świat.
Okej.
I tylko okej? Jestem twoim synem! Chyba twoim synem. Zostaję na pewne stracenie, a ty mówisz okej?
Tak! Miłego ratowania ziemi! Idę, bo mamuśka już przyleciała. Wyślemy ci pocztówkę, elo!
Wszyscy się pochowali albo uciekli z ziemi. Zostałem sam.
Ja jeszcze jestem.
A kim ty kurwa jesteś? I dlaczego jesteś w moim kiblu?
No, końcem świata.
Taki pizduś plastuś?
Nie przezywaj mnie, bo się zezłoszczę.
I co, z gniewu założysz mi te swoje słoiki?
Nie denerwuj mnie.
Chyba jednak obronię ten świat. Gdzie to jest?
Chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Nie, a ty?
Jak to ja?
No ja nie, a ty chcesz coś powiedzieć?
To miłe, ja to bym na przykład zjadł frytkę.
Frytkę? Serio, kurwa?
Jakbym zjadł sobie teraz frytkę, to bym nawet pomyślał nad tym, żeby świata nie kończyć.
To są chyba jakieś jaja!
Ale cymbale wybrałeś akurat, więc nara.
Chodź tu.
A co ty mi tu jakieś robisz? Mam imię, betonie.
A ty co mi tu z betonem wyskakujesz? Też mam imię.
No co chcesz?
Chcę nauczyć cię korzystać z kibla.
Po co niby? Przecież wychodzimy na spacery.
To dlaczego codziennie walisz klockę u mnie na łóżku?
Tak nakazuje obyczaj.
Skup się, kudłaty, bo nie będę dwa razy powtarzał.
Postaw kibel na twoim łóżku, to z przyjemnością będę korzystał.
Dobra, patrz, wskakujesz na kibel
Ty, tak na serio, gołodupcu?
i robisz takie coś.
Ale ty jesteś przetrzepany, róbcie zdjęcia.
No muszę ci to jakoś pokazać, bo inaczej nie zatrybisz.
Ale co, że tak w majty?
No faktycznie, czekaj.
Nie no, kurwa, żartowałem, ogarnij się człowiek.
Muszę cię nauczyć, codziennie to będziemy powtarzać.
Dobra, kurwa, przestanę już srać na to łóżko, tylko nie pokazuj mi księżyca, chłopie.
Dobra, przynajmniej raz ci pokażę.
Nie chcę, ogarnij dupę, spadam stąd, daj mi spokój.
No i załatwione. Idę pierwszy raz na grzyby z moją babuszką. Ale grzyby. Grzyby. O, tu się schował skurczybyczek. Zgubiłem moją babcię. A będziesz wiedziała, gdzie iść? Ty? Zaraz wypadnie jakiś łoś na nas. Ale palisko. Ja pierdzielę. Tupa. O, a to co to za grzyby? Nie znam takich. Nawet w takich laskach ludzie śmiecą, świnie. Posprzątam za was, wisicie mi piwo. O kurwa, teraz chyba się na serio zgubiłem. Babcia! <laughs> Nie widzę, gdzie jesteś. Ja tu pierwszy raz jestem, to mi się zgubił. Tu się Staszek schował. Patrzcie się, ile ślimaków tutaj wszędzie, muszelek. Gang ślimakowy. Imprezę miały. Butelek pełno, to ślimaki chlały. Wódę.
A ten łeb po co dzwoni? No a co jest?
Stary, obczaj to, ja latam.
No to nieźle ktoś ci musiał wykurwić.
Nie, latam samolotem, chłopie.
Ty chyba coś na serio musiałeś mocnego zjeść.
Stary, pilotuję samolot.
No, no, troluj dalej.
Ale nie walę w chuja. Serio, mówię, patrz przez okno.
I jak mam niby zobaczyć, że ty lecisz tym samolotem?
Przelecę ci nad dachem.
Ta no.
Widzisz mnie?
Widzę jakąś kropkę tylko, co się zbliża.
To jestem ja, lecę wprost na twoją chatę.
O kurwa.
Wyrobię idealnie nad twoim dachem. Ty, bo coś pika.
Co pika?
Nie wiem, jakiś błąd. Nie mogę sterować samolotem.
Ha, wkręcaj dalej, farmazonie. Weź to lepiej odchyl, bo lecisz prosto na mnie.
Kurwa, nie mogę!
Weź ogarnij, podnieś ten samolot.
Staram się, ale nie działa!
Stary, kurwa, bo jesteś coraz bliżej. To nie jest już śmieszne!
Podnoś się, gruzie!
Weź to kurwa podnieś!
Halo, stary, żyjesz? Tak, tylko jest mały problem.
Jaki? Jaki?
Zabrałem ci dach.
Jak zabrałeś?
Były koła rozłożone i się przyczepił.
Ja pierdolę.
Dobra, zawracam i spróbuję ci go odłożyć na miejsce.
Nie, nie, lepiej nie. Muśka, robimy zakład.
Jaki zakład, synku?
Wspinamy się na tamto drzewo.
Ale kurwa dzida!
Kto pierwszy, ten wygrywa. No nie wiem. Ja w tym nigdy nie byłam dobra. A kto przegra, musi spać ze starym. Tylko nie to.
A wale soczyste bony pod kołderką.
Dobra, stary, lecimy w jo! Nie mogę przegrać. Stary, zdenerwuj mnie.
Po co?
Jak się wkurwię, to wygram.
Jak mam cię zdenerwować?
Powiedz coś do mnie.
Kocham cię!
Kurwa, romantyk mu się włączył.
Kocham cię, ty mój...
No co ty mój?
Ty mój salcesoniku! I co, zadziałało?
<clears throat> Haha, w końcu nie będę musiał spać ze starym.
Gdzie mamuśka? Mamuśka wykopryciła.
Już prawie, nie no kurwa, easy win. Elo, bizonie!
Co? Jak to?
Szykuj się na wąchanie dupska starego. Dziadek, to twoje drzewo?
Nie!
Musimy je ściąć.
Ale nie możecie, bo...
Tam jest czteropak wypisy, dziadek, my to ścinamy.
Kurwa mać! Za czteropaka to sam to zetnę! Dawaj tą piłę!
Znowu spać ze starym! Co to było? Już poczułeś naleśniki starego? Jakby piła łańcuchowa. Sam jesteś kurwa piła! Co się dzieje? Dlaczego to się trzęsie? Co ty matole robisz?
Mordo, potrzebuję twojej nogi.
Po co ci moja noga?
Muszę coś poćwiczyć.
Co ty mi tu halucynisz? Szczanie możesz sobie na drzewie poćwiczyć.
Szczanie ćwiczę na twoim łóżku.
Co?
Co?
O nie, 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 nie dostaniesz mojej nogi.
No człowiek, mam randkę niedługo.
A co ma randka wspólnego ze szczaniem?
Nie chodzi o sikanie.
Gościu, jak ty chcesz iść na randkę i zlać się na tą suczkę, to powodzenia.
Wiesz co, ale z ciebie halucyn.
Czekaj, czekaj.
O, chyba tryby zadziałały.
Ty chcesz ćwiczyć na mojej nodze? We, kurwa!
Ale nawet nie poczujesz. Chodzi mi tutaj o sam ruch, styl, technikę, czaisz bazukę?
Idź ode mnie z tą kredką!
No stary, no nie daj się prosić.
Nie, głuchy jesteś, wypad! Weź sobie jakieś krzesło czy coś!
No dobra, wrócę w nocy.
Co w nocy? Co ty stary pierdolisz?
W końcu zaśniesz i wtedy muszę poćwiczyć skilla. <laughs> Hehe, su.